Dzień dobry we wtorek, dwudziestego ósmego listopada, tu Business Update, zaczynamy. A u nas dzisiaj między innymi luka w transformacji energetycznej. Jest projekt oznaczenia żywności z owadami. W K N F powstał specjalny zespół do nadzoru nad rynkami kryptoaktywów.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Na początek podsumowanie rynków. WIG dwadzieścia spadło o dziewięć dziesiątych procent do dwóch tysięcy dwustu ośmiu punktów. WIG spadło o siedem dziesiątych procent. Najmocniej wśród blue chipów rosły akcje P G E o sześć procent, a cały indeks WIG Energia rośnie ponad pięć procent. Wczoraj umacniał się złoty, za dolara trzeba było zapłacić trzy złote dziewięćdziesiąt sześć groszy, a za euro cztery złote trzydzieści cztery grosze. Ropa W T I spadała poniżej siedemdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę.
Gospodarka i makroekonomia.
Luka w finansowaniu rozwoju mocy wytwórczych i dystrybucyjnych energii elektrycznej do dwa tysiące trzydziestego roku to według Crédit Agricole nawet osiem i dwie dziesiąte procent P K B z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W latach dwa tysiące trzydziestym pierwszym do dwa tysiące czterdziestego może to być jeszcze więcej. Łącznie nakłady na transformację tych sektorów do dwa tysiące czterdziestego roku to około bilion dwieście dwadzieścia sześć miliardów złotych. Chiny wprowadziły kilkadziesiąt programów mających zachęcić ich obywateli do korzystania z transportu publicznego, redukcji zużycia energii oraz propagowania sadzenia drzew. Jednym z programów jest wprowadzony w Shenzhen program monet węglowych przyznawanych za przejazdy komunikacją, które będzie można wymieniać na nagrody. Gazprom podał w oświadczeniu, że w związku z rosnącym popytem Chiny zażądały dostaw gazu ziemnego po raz kolejny w wolumenie przekraczającym zobowiązania umowne wobec państwa środka. Wielka Brytania chce wesprzeć tworzenie nowych miejsc pracy w sektorze motoryzacji i lotnictwa. Na ten cel ma przeznaczyć odpowiednio dwa miliardy i dziewięćset siedemdziesiąt pięć milionów funtów. Ma to pozwolić stworzyć nawet sto tysięcy miejsc pracy w sektorze akumulatorów. Swoje inwestycje na wyspach w sektorze automotive zapowiedział również Nissan. Ma na to przeznaczyć dwa miliardy funtów oraz Tata Motors to inwestycje o kwocie około czterech miliardów funtów.
Informacje biznesowe.
Energa Wytwarzanie oraz Northland Power powołały do życia spółkę, która będzie miała świadczyć usługi serwisowania morskich farm wiatrowych. U O K I K wydał już zgodę na to przedsięwzięcie. InPost w dalszym ciągu zwiększa sieć paczkomatów. W Wielkiej Brytanii ma już ich sześć tysięcy, a we Francji cztery tysiące. Łącznie na dziewięciu obsługiwanych przez siebie rynkach spółka posiada przeszło sześćdziesiąt tysięcy punktów odbioru przesyłek. Orbico, grupa firm dystrybucji F M C G należąca do chorwackiej rodziny, zalicza solidny wzrost biznesu w Polsce i planuje dalszy dynamiczny rozwój dzięki inwestycjom nad Wisłą. W ogólnym rozrachunku polska część biznesu ma przynieść grupie około trzech miliardów euro z nieco ponad siedmiu miliardów prognozowanych na dwa tysiące trzydziesty rok, podaje Puls Biznesu.
Po raz pierwszy w Czarny Piątek miała miejsce transmisja meczu N F L przez portal streamingowy Amazon Prime. Przedstawiciele ligi i spółki mają nadzieję, że będzie to nowa tradycja. W trakcie transmisji na pasku miały pojawiać się linki do ofert czarnopiątkowych. Jak wskazuje C N B C, pokazuje to powolną śmierć tradycyjnej telewizji, o czym świadczy fakt, że E S P N pracuje nad oferowaniem swoich transmisji w sieci.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Spółka grupy Euvic eoNetworks przejęła ponad dziewięćdziesiąt osiem procent udziałów w brytyjskim software house'ie Sensi Labs. Wcześniej w tym roku spółka zainwestowała w software house H dwa B. Transakcja wpisuje się w strategię spółki zakładającą rozszerzenie obecności na zagranicznych rynkach. Sensi Labs współtworzy takie startupy jak eTaxi czy Booksy. Signa prowadzi rozmowy z inwestorami w celu pozyskania pięciuset dziewięćdziesięciu milionów euro, aby uniknąć nadciągającej niewypłacalności w wartym dwadzieścia trzy miliardy euro imperium nieruchomości. Signa Real Estate Management Germany złożyła w piątek wniosek o ogłoszenie upadłości. Niemiecki organ zarządzający piłką nożną Deutsche Fußball Liga oczekuje co najmniej czterech ofert przy sprzedaży praw marketingowych Bundesligi o wartości do miliarda euro.
Prawo i podatki.
W Monitorze Polskim opublikowano zarządzenie premiera, zgodnie z którym w ramach struktury organizacyjnej Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego wyodrębniono Zespół Nadzoru nad Rynkiem Kryptoaktywów oraz Zespół Nadzoru nad Rynkiem Wtórnym Nieobsługiwanych Kredytów. Powołany został również Departament Przeciwdziałania Praniu Pieniędzy. Zarządzenie wejdzie w życie pierwszego grudnia. Votum przeanalizowało ponad osiemset umów dotyczących kredytów gotówkowych, z czego około sześćdziesiąt procent dostało pozytywną rekomendację do dochodzenia roszczeń w zakresie sankcji kredytu darmowego. Niespełnienie najważniejszych wymogów określonych w ustawie, czyli na przykład poprawnego wyliczenia R R S O lub C K K, może oznaczać, że umowy kredytów konsumpcyjnych są niezgodne z prawem. Prezes U O K I K postawił zarzuty spółce doktor Smile za nierzetelność i naruszanie zbiorowych interesów konsumentów. U O K I K w swoim komunikacie wskazał, że chodzi między innymi o utrudniony dostęp do pełnych wiz-, warunków umowy i podawanie, i poddawanie presji w celu natychmiastowego jej podpisania. Jeśli zarzuty okażą się trafne, przedsiębiorcy grozi kara do dziesięciu procent rocznego obrotu. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi opublikowało projekt rozporządzenia, zgodnie z którym żywność zawierająca jadalne owady będzie musiała obowiązkowo posiadać znak graficzny pozwalający na jej szybką identyfikację. Rozporządzenie ma na celu zapewnienie konsumentom jednolitej graficznej informacji o obecności w środkach spożywczych nowej żywności z owadów. Obowiązkowy znak graficzny przedstawia owada z rodziny pasikonikowatych wraz z podpisem zawiera owady jadalne. Sąd Krajowy w Monachium orzekł, że grupa klimatyczna Ostatnie Pokolenie jest zorganizowaną grupą przestępczą. W uzasadnieniu sąd wskazał, że działalność grupy jest nastawiona na popełnienie przestępstw i powołał się między innymi na przeprowadzenie przez aktywistów klimatycznych blokady dróg i lotnisk.
Zgromadzenie Ogólne O N Z przyjęło w poprzednim tygodniu rezolucję, która zobowiązuje swoich członków do rozpoczęcia negocjacji mających na celu utworzenie nowej międzynarodowej konwencji podatkowej. W głosowaniu nad rezolucją sto dwadzieścia pięć krajów, głównie afrykańskich, opowiedziało się za jej przyjęciem, a czterdzieści osiem państw było przeciw, w tym Wielka Brytania i członkowie Unii Europejskiej. Głosowanie określono jako wygraną biedniejszego południa z bogatszą północą.
Dane i badania rynkowe.
czterdzieści dziewięć procent ankietowanych przyznaje, że rozpoczęło już zakupy świątecznych prezentów. Co piąty z nich planuje przeznaczyć na ten cel pomiędzy czterysta a osiemset złotych. siedemdziesiąt procent respondentów przyznaje, że chciałoby dostać w prezencie voucher. Z tego trzydzieści siedem procent ma na myśli wizy-, wizytę w spa, trzydzieści trzy procent nocleg w hotelu, a niektórzy także obiad w restauracji. Rekordowe dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące ton serów i twarogów wyprodukowano w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Eksport tych produktów mlecznych wzrósł od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku ponad ośmiokrotnie. Do ponad trzydziestu jeden procent wzrosła średnia marża osiągnięta przez polskich deweloperów w trzecim kwartale tego roku. Pod koniec dwa tysiące czternastego roku wartość wskaźnika wynosiła nieco ponad dziewiętnaście procent. Za wzrost marży po części odpowiada program Bezpieczny Kredyt, który doprowadził do uwolnienia popytu, uważają eksperci. dziewięć miliardów osiemset milionów dolarów wydali Amerykanie na zakupy online w trakcie Czarnego Piątku. Przeszło połowa tej kwoty została wygenerowana dzięki zakupom z wykorzystaniem urządzeń mobilnych. I to tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji, danych liczbowych, a także rekomendacji spółek niezmiennie w naszej prasówce, a na tę można się zapisać na business update kropka p l. Dziękuję, do usłyszenia.